Tu masz światełko od buchanki. Krótkie. Długie. Czekaj. O, krótkie. Tylna lampa. Po obniżeniu napięcia do 8 V. I teraz taka jest różnica na światłach stopu. Zaraz przekładam światełko z powrotem do buchanki. I wsadzam LEDa. A tu masz wszystkie części, właśnie zobacz te. Wziąłem sobie dwa kierunkowskazy nowe na zaś i te nakładki na zawiasy. Drzwi i już wszystko jest w komplecie. To trzymaj się na razie.